Wow, nie wierzę, że tu jesteśmy! Przyszedł Liam!
Cześć, kochani!
Woohoo! Yeah!
Na początek pięcioramienna gwiazda. Jedna tutaj, a druga tutaj.
Yeah! Wow! Patrzcie, jak on się porusza!
Jesteście super, moi drodzy, dzięki! Huh?
Cześć, skarbeńki! A to kto?
Nieważne, jest fajna!
Po co wykorzystywać tylko jedną kończynę, skoro do dyspozycji ma się jeszcze trzy? Imponujące, co nie? O tak! Niesamowite! O, dzięki.
Co? To nie fair!
Huh? Na co się wszyscy gapicie?
Coś za nami?
Moment! O nie! Czas na wyzwanie! Ale masz wielkie oko! Następne wyzwanie! Wow! Dostałam kawior! Muszę mu się przyjrzeć. Tak, wygląda ekskluzywnie. Na bank jest pyszny. Mmm, aż się człowiek czuje bogato.
Ja z kolei nie rozumiem mojego dania. Papierowa łódka? Jak mam ją niby zjeść?
A skąd ja mam wiedzieć?
Okej, to obrazek jakiejś ryby.
To ma być niby wskazówka. I co zrobisz?
Wybiorę się na ryby. Chyba o to chodziło.
Dobrze zarzuciłeś. Hej!
To o wiele trudniejsze niż myślałem. Jeszcze raz. Tym razem coś złapię. No nie, przecież to nie ryba. Co mam zrobić z maską do pływania? Dobra, do trzech razy sztuka.
Dasz radę! Złap tą rybę! Złap tą rybę!
Ta się nieźle opiera.
Złap tą rybę! O, gdzie ja jestem?
Wow! Złapałem syrenę! O, uwaga! Rekin!
Przyszedł po syrenę! Zaraz, co rekin robi na lądzie? Coś nam chyba dosypali.
A na talerzu jak nie było nic, tak nie ma.
No dalej. Złap tą rybę!
Popatrz, to menu z owocami morza. Może wystarczy coś zamówić. Poproszę rybkę. O, patrz, to działa! Dostałem rybę! Jest nawet przyrządzona. I jaka wielka!
Masz ją zamiar tak zjeść? Nie wierzę, że ją całą pochłonąłeś.
Dobra była!
Ochyda. Ene due rike fake.
Całe mnóstwo truskawek! I wszystkie są dla mnie? Wow! Najpierw zjem te z góry. Mmm, ale soczysta!
A w międzyczasie... Jajka? Czy one w ogóle są ugotowane? A Liam dostał pełno truskawek.
Przepyszne!
Cóż, chyba coś wymyślę. Zrobię małe pęknięcie w skorupce, a potem włożę żółtka do pojemniczka. Mam ich aż dwanaście. Teraz wsadzę wszystko do zamrażarki. Wow! Wyskakujcie! Wyszły idealnie. Hej, Liam, spójrz! Mm. O matko! Niedobrze mi? <laughs> Zamrożonego ananasa?
Zamienimy się?
Brzmi fair.
Szczęściarz ze mnie.
Aha.
Wyglądają soczyście. To nie jest zwykły ananas. Ble! Z czego się śmiejesz, Emmo? No wiesz, zabieraj to. Jesteś pewna?
Odłóż tę patelnię.
Luzik, chcę tylko sobie zrobić śniadanie. To w końcu jajka, prawda?
Uff.
Chyba już gotowe. Piękne, prawda? Zupełnie jak w restauracji. Trochę soli i nadaje się do jedzenia. Smacznego!
Cóż, mój żart obrócił się przeciwko mnie. Dobra, wybierz kartę, Claire. Ja mam duże, a ty małe. Tak! Patrz, jakie dostałam wielkie oko. Moje jest mega małe. Och, ale gigant! Widzę nawet swoje odbicie. Nuda. Niczego jeszcze nie zrobiły. Trochę obrzydliwe. Mam! Skosztujmy tej gałki. Zaraz zwymiotuję. Hmm, czy ona się na mnie patrzy?
Julie, Julie! Patrz na moje oko. Dziwnie się zachowuje, co nie? <laughs> No nie wiem. Wygląda w sumie normalnie. Hmm, dobra. To kosztuje. Nie! I jak? Czekaj, co to? Mini aparat. Miałaś w środku ukrytą niespodziankę. Masz i zrób mi zdjęcie. Uśmiech. O, teraz super. Ech, znów zawiało nudą. Patrz, Claire. O nie, rób jeszcze. Zabawa się skończyła. I wiesz co? Dość tego. Aaaa! Zarzut włosami i już. Julie, a gdzie mój aparat? Nie wiem. Czas na kolejną rundę.
Mama potrzebuje dużej porcji.
Aha,
Moje szczęście powróciło. Jak to? Co to ma znaczyć? To chyba jakaś mapa. O, ekscytujące. Może to mapa skarbów? Wyruszam na przygodę. Hmm, nie jestem właściwie ubrana. Zaraz temu zaradzę. Jeszcze tylko mapa i jestem gotowa na wyprawę. No to na razie.
Gdzie ona idzie? Nieważne, mam swoje jajko. Pachnie jak jajko. Może w środku jest coś ciekawego? Zaraz się przekonam, ale bezpieczeństwo przede wszystkim. A masz! O, rozczarowujące. Myślałam, że to jajko z niespodzianką, a to puste. Oj tam, zawsze pozostaje czekolada. Smaczna jak poprzednie. Mogłabym wcinać takie słodycze cały dzień.
Obawiam się, że zabłądziłam. Wow, ale krajobraz i długa droga na dół. Zaraz, trzymałam mapę odwrotnie, ale jestem głupia. Tak już lepiej. To chyba gdzieś w tej okolicy. A konkretnie tutaj. Och, wow, złote jajo! I to jakie olbrzymie. I już wiem, czyje.
Aaa, spadam stąd!
Ale wyprawa udana. Patrz, Wendy, złote jajo. Prawie dorwał mnie jakiś latający potwór.
Potwór? Co ty wygadujesz? Mniej gadania, więcej otwierania.
Okej, do dzieła. Mój trening karate w końcu się na coś przyda. Uwaga, hija! Huh, a mam tylko żółty pas. Zjem, bo czemu nie? Raz, że znowu jestem głodna, a dwa, nigdy wcześniej nie jadłam złota. Mmm, chrupiące. Lunch na bogato. To lepsze niż Goldwasser.
Mogę też spróbować?
Nie ma mowy. Znajdź sobie własne złote jajo. Jesteś niemiła. W takim razie wezmę sobie to coś. <laughs> Jest całkowicie pochłonięta jedzeniem. Sezamie, otwórz się. O, co to takiego? Lubię niespodzianki. To jakaś maska. Dziwna, straszna maska. To mi daje pewien pomysł. Czas się zabawić. Mmm, pychota. Aha. Uuu, oddawaj jajo! Aaa! Wow, lepsza reakcja niż oczekiwałam. Teraz mogę zjeść drugą połówkę. Należy mi się. Mmm, niebo w gębie. Ojej, chyba wraca była właścicielka jaja. Narka!